Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce? Co to za miejsce? Tak czarno i takie kropki zielone? To pewnie kosmos. Statek kosmiczny leci. No co mam jeszcze gadać? Leci tak. Pata, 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 pata. Kurwa, ile my już lecimy? Z 2 tygodnie. Patrzcie, jaką już mam brodę. No, ja też. Moja niedługo sięgnie ziemi.
Lepiej ziemi niż dupy.
Właściwie to nie wiem, dlaczego kurwinoksi nie noszą zarostu. To całkiem męskie. <laughs> I całkiem praktyczne. Zobaczcie. Szal. Ciekawe, czy dałoby się nim zjeść zupę. Torpeda, podaj mi miskę. Panie kapitanie, jaki jest plan?
A jaki kurwa ma być? Lecimy do kopalni torfowej. Pracujemy przez kilka lat, żeby uśpić czujność skurwozaurów. A potem znienacka rozpalamy wszystko w drobny mak i wracamy do domu.
Aha. Kilka lat? No jak tam? Gotowi do pracy w kopalni? Jak tylko przekroczymy granicę galaktyk, wjeżdżamy na autostradę i fru! O ty zboczeńcu! 100 batów! A jak zwierzęta zostawić na chwilę i już się grzeją do mordy. Michałek, nic ci nie jest? Jezu, już nigdy nie użyję hipnozy. Jezu, jak mnie dynia napierdala. Kiedy wreszcie wylecimy z tego zadupia? Ile tu dziur, te lepiej jak w burdelu. Komputer, gdzie jesteśmy?
Za kilka minut przepierdolimy się przez granicę galaktyk. Potem na autostradkę i fru.
Kurwa, jak ja nie lubię to przyjeżdżać. Taki wypizdów. Psy jajami szczekają. A pyskami to nie wiem. Chyba srają. Niech cię później taki po twarzy poliże. Gangrena gotowa. Kurwa.
No teraz tak, bierzecie te kilofy i walicie w ziemię do skutku. Są jakieś pytania?
Tak. Kiedy przerwa? Przerwa, jak padniecie z wycieńczenia. Wtedy po 100 batów i od nowa na wykopki. Ale jestem wkurwiony. Wojtas, weź jednego z dzidy laserowej dla przykładu. Nie no, jak ich będzie mniej, to będą wolniej kopali. Kopać, bo inaczej będzie Hipno wiecie co. Co? Kurwa, gówno w zoo, hipnoza! A, jaki ból! Kurwa, ale mnie podpuścił! Michał, pożycz ręcznik. Leć do kibla po swój! I tak zaraz zaczną się wymioty.
Nie ruszać się, skurwysyny!
Znowu ty? Piotrek, weź go zahipnotyzuj. O nie, nie ma mowy. Tobie i tak nie może być gorzej, a poza tym kto będzie pilnował więźniów, jak wszyscy będziemy żygać? A. No może i masz rację. Hipnoza!
Kopać, kopać, kopać torf!
Pojebało cię? Bierzmy tych pajaców z niewoli w niewolę i wracajmy do sułtana kosmitów po nagrodę!
Kopać, kopać torf do ogrzania jajeczek!
Kurwa, debilu, jakich jajeczek? Uspokój się! Chcesz zawiesić Windowsa?
Dajcie mi kilo, szybko! Wydobędę cały torf świata! Kopać, kopać do pożygu! Patrzcie, jak zapierdam, jak koliber! A chuj z tym kilofem! Chujowe działko!
Ale za***ala lepiej niż chuj wiłet. Czekaj, Piotruś. Coś dziwnego jest. Już mnie w ogóle nic nie boli, tylko tak dziwnie dynia pulsuje. Wracać do roboty!
Zbieramy!
O ty! Jebździdy!
Nie przeszkadzać! Do rakiety!
Michaś, miałeś rację.
Tępy chuj! Pierdać się do rakiety! Ach, Sztygarm Gbewe, król górników torfowych!
Kurwa diabeł!